Za nami pierwszy dzień rywalizacji w Banowcach. Jak wrażenia po pierwszym dniu ścigania tutaj?
Wrażenia są rewelacyjne, jeżeli chodzi o samą trasę. Naprawdę jest bardzo ciekawa, jest wiele miejsc, w których trzeba się zastanowić, kilka miejsc, gdzie trzeba troszeczkę poświęcić jeden zakręt, żeby na następnym było szybciej. Myślę, że zawody udane, mogłoby być szybciej, ale tutaj jakieś małe modyfikacje musimy wprowadzić przez NOTV, to mam nadzieję, że się udaje zrobić i myślę, że da się pojechać na pewno dużo szybciej niż pojechałem, ale generalnie zawody bardzo fajne, odbyły się wszystkie przejazdy mimo tak dużej ilości zgłoszeń, trasa, no ciężko powiedzieć, naprawdę chyba jedna z najfajniejszych tras, na których jeździłem.
Trasa jest kręta, jest trudna. Nauczyłeś się już procent?
No, tak, znaczy jeżeli chodzi o zapamiętanie, nie mam tym problemu, natomiast wiadomo, jest parę sekwencji, które wydaje mi się, że można na pewno pojechać dużo szybciej, troszeczkę pewnie więcej odwagi na to potrzeba. Rewelacja, naprawdę bardzo fajnie to wszystko wygląda, trzeba się przy każdym łuku zastanawiać, to jest fajne.
Dzięki.
Andrej Šepienec, Mitsubishi Lancer. A miesto prvé Martin Kojš, Ford Team RS Slovakia, Ford Fiesta. A miesto prvé Martin Kojš, Ford Team RS Slovakia, Ford Fiesta.